Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego Hiszpanie mają dwa nazwiska? Na przykład Penélope Cruz Sánchez, Blanca Martínez Suárez, José Antonio Domínguez Banderas. Zaskoczyłam Was teraz? Pewnie część z Was wiedziała, że Penélope Cruz to tak naprawdę Penélope Cruz Sánchez, a Antonio Banderas to właśnie José Antonio Domínguez Banderas. Hiszpanie mają zazwyczaj jedno imię, ale dwa nazwiska, na przykład Pedro Ruiz Sánchez. Czy Hiszpanie mogą mieć dwa imiona? Oczywiście, że mogą, chociaż zwykle są to imiona dwuczłonowe, zatem będą funkcjonowały trochę inaczej niż tutaj te, co mamy w Polsce. Czyli jeżeli jakaś Hiszpanka będzie nazywała się Mari Carmen Ruiz Sánchez, to będzie to troszeczkę inaczej funkcjonowało niż na przykład Adriana Renata Wisłocka. U mnie wiadomo, że nazywam się Adriana, moje pierwsze imię to jest Adriana, drugie natomiast Renata, a w przypadku Mari Carmen będzie to funkcjonowało nieco inaczej, ponieważ wiemy, że Mari Carmen jest to imię dwuczłonowe, coś jak nasza Anna Maria. I to, co jest tutaj mega ciekawe, to to, że jeżeli mamy imię Mari Carmen Ruiz Sanchez, to wiemy, że prawdopodobnie tata Mari Carmen miał na nazwisko Ruiz, natomiast mama Sanchez. Dlatego, że zazwyczaj pierwsze nazwisko bierze się od strony ojca, a drugie od strony matki. Ale tak jak mówię, jest to tradycja i w obecnych czasach można to zmienić. Kolejną ciekawą rzeczą jest to, że kobieta po ślubie nie przyjmuje nazwiska męża. I tutaj też oczywiście mówimy o tradycji, dlatego że jeżeli któraś z kobiet ma ochotę po prostu przyjąć nazwisko męża albo mąż nazwisko swojej żony, to oczywiście w dzisiejszych czasach może to zrobić. Według tradycji kobieta jednak tego nie robi i to, co jest fajne, to to, że dzięki temu to nazwisko nie ginie aż tak szybko. Mówię tak szybko jak u nas, bo kiedy kobieta u nas wychodzi za mąż za mężczyznę i bierze jego nazwisko, no to wiadomo, że dzieci już tego jej nazwiska panieńskiego mieć nie będą, a tutaj jednak nazwisko panieńskie zostaje i dopiero przy wnukach to nazwisko znika. A z takich ciekawostek jeszcze, to moi rodzice, moi, wasi, w Hiszpanii będą traktowani jako rodzeństwo, dlatego że każde normalne małżeństwo, i normalne oczywiście weźmy sobie w cudzysłów, nie ma tak samo na nazwisko. Tak samo na nazwisko ma właśnie rodzeństwo. Ale ja się chyba nie przedstawiłam. Hola, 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 nazywam się Adriana Wisłocka i jestem miłośniczką języka i kultury hiszpańskiej. Jeżeli Was również kręci ten kraj i wszystko, co z nim związane, to koniecznie wpadajcie na moją stronę internetową www.instahiszpanski.com oraz na mojego Insta i YouTube'a, nazwa ta sama Instahiszpański, po codzienną dawkę hiszpańskiej wiedzy. No dobra, Ada, ale w takim razie jak będą się przedstawiali Hiszpanie? Czy oni będą mówili Mari Carmen Ruiz Sanchez? Nie, oczywiście, że nie. Jeżeli chodzi o takie przedstawianie się nieformalne, takie sytuacje życia codziennego, to wiadomo, że Hiszpanie będą przedstawiać się samym imieniem lub imieniem i pierwszym nazwiskiem. Mimo tego w dowodzie zawsze będą mieli dwa nazwiska. A co będzie działo się z osobami, które na przykład nie chcą utożsamiać się z rodzicami od strony taty, tak? Czyli z tą rodziną w tym wypadku Ruiz. No to w tym momencie akurat, jeżeli mamy taką ochotę, to będziemy używać tego drugiego nazwiska i jest to jak najbardziej ok. Drugiego nazwiska możemy też używać w momencie, kiedy nasze pierwsze jest bardzo popularne, jak na przykład nasz Kowalski. I z takich sławnych osób, które wolą używać tylko jednego nazwiska, znamy na przykład Gerard Piqué, gdzie tak naprawdę jego pełne nazwisko brzmi Piqué Bernabeu, czyli mówimy Gerard Piqué Bernabeu, Rafa Nadal, Rafael Nadal, a tak naprawdę Rafael Nadal Parera. I to są nazwiska oczywiście od strony ojców. Natomiast jeżeli chodzi o mamy, to znamy José Zapatero, a pełne nazwisko, pełne imię i nazwisko brzmi José Luis Rodríguez Zapatero, albo na przykład Pablo Picasso, Pablo Ruiz Picasso. I jeżeli chodzi o Pablo Picasso, to jest z nim nieco więcej zabawy, bo chociaż używał on tylko jednego imienia i nazwiska, to tak naprawdę takie pełne imię i nazwisko <laughs> Pablo Picasso brzmi, uwaga, Pablo Diego José Francisco de Paula, Juan Nepomuceno, María de los Remedios Cipriano de la Santísima Trinidad, Ruiz i Picasso. Historia Pablo Picasso i tego właśnie, dlaczego on ma tyle nazwisk, jest niesamowicie ciekawa, ale nie będę się tutaj w to wdrażać, więc myślę, że jak sobie to wygooglujecie, to bez problemu oczywiście znajdziecie. I jeżeli chodzi o Picasso, to na początku podpisywał się Pablo Ruiz Picasso albo po prostu Pablo R. Picasso, ale później został już tylko przy nazwisku mamy, czyli właśnie Picasso. Dlaczego w ogóle nazwiska są takie ważne? Bo mówią wiele o nas i przede wszystkim pozwalają nas zidentyfikować. I teraz już wiadomo, nie, ale wcześniej akurat pokazywały, czy ktoś ma korzenie szlacheckie, czy jednak ich nie ma. Na przykład wiemy, że hiszpańskie nazwiska kończące się na EZ, czyli nasze polskie EZ, oznaczało syn kogoś. Na przykład Rodríguez czy Martínez, co oznaczało syn Rodrigo lub syn Martina. Coś jak nasz Pawłowski, czyli syn Pawła. Nazwiska mogą pochodzić na przykład od zawodów jak Zapatero, czyli szewc, cech wyglądu, rubio, najczęściej mówiło się tak o osobach o włosach koloru blond, albo od rejonu, z którego pochodziła jakaś osoba, na przykład Valencia, od nazwy miasta. U nas też jest coś takiego, bo przecież mamy nazwisko Szewczuk od szewca, czy Wisłocka od rzeki Wisła. I tutaj bym zaznaczyła na przykład, dlatego że tych rzeczy jest oczywiście znacznie, znacznie więcej, ale nie będziemy się tutaj w nie wgłębiać.
Kolejne pochodzenie hiszpańskich nazwisk to też preposición, czyli z przyimkiem de. I oznaczało to ludzi z bardzo dobrym pochodzeniem, z tak zwanym posagiem, czyli majątkiem. Jeśli ktoś nazywał się na przykład Maria de la Torre, to prawdopodobnie kiedyś miał jakiś zamek i był bogaczem. Ale na początku wszystkie te nazwiska miały przyimek de, czyli nie mówiło się Maria Sevilla, tylko Maria de Sevilla. No ale wiadomo, że później to de zaczęło zanikać. Dzisiaj ogólnie jeżeli chodzi o de, to można je sobie dopisać do nazwiska, jeśli mamy taki kaprys. Dzieci porzucone w kościołach, szpitalach czy różnego rodzaju ośrodkach, gdzie nie można było dojść do tego, kim są ich rodzice, dostawały na nazwisko na przykład Iglesias. I chociaż takie nazwisko od 1921 roku można zmienić za darmo, wciąż nosi je wielu znanych artystów, jak na przykład Enrique Iglesias, Julio Iglesias czy Maxi Iglesias. Jeśli podoba się Wam ten podcast i chcielibyście mnie wesprzeć, to dajcie lajka, zostawcie komentarz i kliknijcie w dzwoneczek, jeśli słuchacie mnie na YouTubie, a jeśli na Spotify czy Apple Podcast, to kliknijcie w 5 gwiazdek i również napiszcie coś od siebie. Będę Wam za to ogromnie, ogromnie wdzięczna. Isabela Garcia Garcia. Przypadek? Chciałabym powiedzieć nie sądzę, ale w tym wypadku niestety muszę powiedzieć tak. Nie jest to oczywiście celowe. Wygląda na to, że po prostu tata w pierwszym członie nazwiska miał Garcia i mama też. Stąd właśnie mamy Garcia Garcia. I czasami jak dzieci są wredne, to niestety będą się naśmiewać z takiej osoby, która będzie miała właśnie podwójne nazwisko, jak Garcia Garcia, ale wiadomo, <laughs> że nie odbywa się to wszędzie, tylko trzeba trafić po prostu na taką specyficzną osobę czy osoby. Jeżeli chodzi o różnice między nazwiskami polskimi a hiszpańskimi, to między innymi jest to taka różnica, że polskie nazwiska oddzielamy myślnikiem, natomiast hiszpańskie spójnikiem Y, czytanym jako I. Na przykład po polsku będziemy mieli Marta Jankowska myślnik Cieślak, natomiast jeżeli chodzi o hiszpańskie nazwisko, to będzie to Francisco Tomás i, czyli to Y, Valiente. I pojawiają się też problemy związane z polsko-hiszpańskimi nazwiskami i zazwyczaj są to problemy, które dotyczą chłopców, bo u dziewczyn jeszcze jako tako to powiedzmy brzmi, ale u chłopaków już nie bardzo. I chodzi tutaj o to, że jeżeli chłopiec urodzi się w Hiszpanii i jego tata ma na przykład nazwisko Perez, a mama jest Polką i nazywa się Wisłocka, to niestety, ale synek będzie nazywał się na przykład Diego Perez Wisłocka, czyli tutaj nie będziemy odmieniać tych nazwisk tak jak u nas, czyli nie będzie nazywał się Wisłocki, tylko właśnie zostanie Wisłocka. No i wiadomo, że w Hiszpanii <laughs> nikomu nie zrobi to żadnej różnicy. Ale jeżeli taka osoba na przykład na studia przyjedzie do nas, no to tutaj już na pewno nie jeden Polak się zdziwi, że właśnie chłopiec ma żeńską końcówkę w nazwisku. Ja właśnie miałam taką kumpelę, która przyjechała na studia do Polski i nazywała się Gawroński. Była to kobieta, nie nazywała się Gawrońska, tylko właśnie miała męską odmianę swojego nazwiska.
I to by było na tyle, moi drodzy. Bardzo gorąco dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka do końca. Mam nadzieję, że takie rzeczy kulturowe też Was interesują, bo są one niesamowicie ważne. Dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście o tym, że Hiszpanie mają dwa nazwiska i że wygląda to nieco inaczej niż u nas w Polsce. Standardowo przeczytam teraz komentarz jednej z osób, tym razem Angeliki, która poprzedni odcinek o tym, jak uczyć się hiszpańskiego, skomentowała tak. Super podcast. Ja się uczę na korepetycjach, a w zakresie własnym to seriale z napisami polskimi, piosenki, oglądanie bajek po hiszpańsku, czytanie książek hiszpańskich, rozmowa z ludźmi z takich krajów, a także słuchanie różnych podcastów i obserwowanie na przykład artystów czy native speakerów na Instagramie. Kiedy kolejny podcast? Słuchajcie, super, że macie taką zajawkę na ten język, że tyle w tym kierunku robicie i przede wszystkim, że nie zatrzymujecie się na stricte samej nauce hiszpańskiego, ale też pochłaniacie kulturę. Bo to jest niesamowicie ważne, żeby Hiszpanie, pomimo tego, że znacie język, nie traktowali was jak obcokrajowców, a jak swoich ziomków. Pamiętajcie o darmowych materiałach na www.instahiszpanski.com, o zapisach do Akademii Instahiszpański, gdzie co tydzień macie nową klasę gramatyczną wraz z ćwiczeniami i oczywiście o standardowym lajku, subskrypcji i komentarzu. Życzę Wam cudownego tygodnia i do usłyszenia niedługo. Ciao!